Pierwszy odcinek. Dzień dobry, Patty. Witaj, słodki Amoris. Mam nadzieję, że szybko się zaklimatyzujesz w nowej szkole. Dalej. Radzę ci spotkać się z Natanielem, głównym gospodarzem szkoły, który sprawdzi, czy teczka z twoimi dokumentami jest kompletna. Z pewnością teraz jest w pokoju gospodarzy. Przejdź się po liceum. Cześć, jesteś nowa? Tak? Nazywam się Iris. Będziemy razem chodzić na lekcje. Cześć, ja jestem Patty. Miło mi, Patty. Mam nadzieję, że będziesz tutaj dobrze czuła. Do zobaczenia później. Dziękuję, do zobaczenia. Hej, Patty, jak leci? Spoko. A ty co się stało, że tutaj jesteś? Co ty? Co tutaj robisz? E, dlaczego? Dowiedziałem się, że się przeprowadzasz i poprosiłem o przeniesienie do tej samej szkoły co ty. Mam nadzieję, że się cieszysz. To niemożliwe. Długo jeszcze będziesz za mną wszędzie łazić? Naprawdę? To mile. Zaskoczyłaś już wszystkie formalności związane z nową szkołą? Ech, no super, ale mam nadzieję, jeszcze kilka spraw do załatwienia. Nie no, dobra, zróbmy se. Tak, nie pytają o zbyt wiele rzeczy, więc szybko poszło. Mam nadzieję, że ludzie w mojej klasie będą mili. Nie licz zbyt, zbytnio na to. Nie ma ku temu powodu, by mogło być inaczej. Masz rację, trzeba myśleć pozytywnie. Zakończ dyskusję. Dzień dobry, szukam głównego gospodarza. Cześć, nie widziałeś gdzieś może Nataniela w okolicy? Ej, Nataniel, to ty? Ta opcja to zawsze kusi. Wiecie, to jest taka nierealna opcja w, w życiu codziennym, ale kusi mnie to. No ale dobra, idziemy, będziemy mili. Dzień dobry, to ja jestem Nataniel. Potrzebujesz czegoś? Dyrektorka kazała mi się z tobą spotkać w sprawie mojej teczki z dokumentami. Musisz przejrzeć moją teczkę z dokumentami. Dyrektorka zakazała to zrobić. Dobra. Och, jesteś nowa, oczywiście, że przejrzę twoje dokumenty. Odwraca się i szpera w swoich papierach. Potem wraca do mnie. W sumie to brakuje kilku rzeczy w twojej teczce. Potrzebuję jeszcze zdjęcia dokumentów, pięć goldów opłaty za teczkę. Hmm, hajs ciągną. A co najważniejsze, wygląda na to, że zapomniałaś dołączyć formularz z podpisem swoich rodziców. Musisz go dostarczyć. To chyba nic poważnego, w końcu tylko papiery. Jesteś pewny, sama przygotowałam wszystkie dokumenty. Okej, w takim razie zastanawiam się, co ci wszystko i przyjdę, gdy będę miała pozostałe dokumenty. Dobra. W razie czego sprawdzę, czy twój formularz nie zawieruszył się wśród innych dokumentów, a ty zajmij się zdjęciem i opłatą. Mam kasę na opłatę, niestety. W każdym razie miło widzieć, że, no, że nowa, odpowiedzialna uczennica <laughs> będzie uczestniczyć do tej szkoły. Oj, zdziwisz się z tą odpowiedzialną. Nasza Sue to jest sklerotyczka. Ha, to ty jesteś ta nowa. Tak, cześć. No to chyba Amber, jak przypuszczam, no. Ech, nie mam szczęścia do nowych, prawda dziewczyny? Ha, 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 auć, popchnęły mnie, gdy przechodziły.
W sumie to powiedz mi. Tak, Patty? A nic więcej nie prze... Gdzie zrobiłeś zdjęcie dokumentów? Może masz kasę na opłatę za moją teczkę? No nie, no nie będziemy wredne. Dobra, a to idziemy na bazar chyba, nie? Zdjęcie? No, zdjęcie. Ech, w sumie to nie powiedziałaś mi, czy odnalazłaś moją teczkę, czy nie. W sumie to nieźle się zawieruszyła wśród innych papierów, ale odłożyłem je na bok. Trzymaj. Masz może pieniądze na opłatę za moją teczkę? <laughs> Nie wierzę. A nic więcej nie pytamy. Nie. Masz może mój formularz? Może, może kasę na opłatę za moją teczkę? Nie, no nie będziemy. O, paninko, udało ci się zakończyć wszystkie formalności? Tak, oto moja teczka. Zobaczymy. Nie przyjmuję takich latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz i zepnij dokumenty i wróć do mnie. Zakończ dyskusję. Jesteś Iris, tak? Może, masz może spinacz do papieru? Potrzebuję go, żeby spiąć moje dokumenty. Przykro mi, ale nie mam. Sprawdziłaś w pokoju gospodarza albo w klasie? Tam zawsze coś, ktoś ma spinacza do papieru. Przepraszam, ma któraś z was spinacza do papieru? Potrzebuję go do mojego formularza zgłoszeniowego. Ha, ha, ha. Nie widzę, że dopiero co tutaj przyjechałaś, skoro odważyłaś się nas poprosić o pomoc. Radź sobie sama. Ja też nie wierzę, że ich pytamy. To moja uzupełniona teczka. Zobaczymy, proszę, podaj mi ją. Tym razem wszystko się zgadza. Od teraz oficjalnie jesteś uczennicą liceum Słodki Amoris. Lekcje już się skończyły, możesz iść do domu. Do widzenia, do widzenia. Jaki szybki koniec lekcji. Patty, poczekaj. Nie, nie miałem czasu cię oprowadzić po liceum, ale mogę przynajmniej ci pokazać bibliotekę, jeśli chcesz. Okej, czemu nie? Aha, no tutaj mamy ten strój. Chodziłam z Natanielem po różnych korytarzach. Wyjaśnił mi, że czasem wstęp jest zarezerwowany tylko dla uczniów, którzy szukają informacji do zrealizacji różnych projektów i prezentacji. On może tu przychodzić kiedy chce, bo jest głównym gospodarzem. No trochę durne, bo biblioteka powinna być zawsze otwarta, no ale zakończ dyskusję. A całkiem ładna jest racja. Jak na pierwszy odcinek. Szczerze to nie wiedziałam, że jest tutaj biblioteka. Nie no, w tej szkole nie ma biblioteki. No. No widać, że on lubi to miejsce.